This is Lightning 3-1. Guidance systems are back online. Standing by with a full payload of JDAMs. Requesting clearance.
Lightning 3-1, you are cleared to engage.
Breaking the hard deck. DOT 5 seconds. Weapons away.
Verify initial strikes on the Predator feed.
Sir, appears all sites have been neutralized.
Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river.
What's our next target?
The Russian command vessel is an Oscar II submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack.
Roger, what's the mission?
Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck.
Kit up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel.
I thought it collapsed.
It did.
Cześć, witam wszystkich. Pszepioraa z tej strony. Kontynuujemy kampanię w grze Call of Duty Modern War trójeczka. Sprostowanie, ta gra
In position.
SDV Team 4, this is Metal 01. Radio check in the blind, over. Roger 01, we have you 5 by 5.
została wydana w 2011 roku, nie w 2008, jak mówiłem, także sorry za błąd.
Phase line Echo secure. We have execute authority. We're 1 minute out.
No i kontynuujemy kampanię, prawda?
Copy that. Just don't start the party without us. Almost through.
Zobaczymy, co tym razem. Co spawamy? Aha, przecinamy kratę, tak? A gdzie jesteśmy?
Primary entry point is open. Stay tight.
Pod wodą, tak?
Easy to get separated down here.
Okej. O! Widzę jakąś niespotykaną łodzią kierujemy. Dobra, W.
Damn. Think anyone got out?
Ładna, ładna masakra tutaj.
Nothing we can do for them now.
Widocznie zalało tunel.
Maintain 295 degrees, 300 meters to link up.
Metal 01, got you on the tracker.
Roger, approaching rendezvous.
Wow. Wow.
SEAL team should be up ahead.
I see them. Sub's on the move. Intercept window is closing fast.
Roger that, lead the way.
Tu widzę grubo jakiś gazociąg. Tu ludzie jacyś.
Watch your sonar. Russians are laying mines.
Okej.
Eyes on your sonar.
Mine.
Keep it steady.
O. Tu musimy uważać, bo są prawdopodobnie chyba miny.
Right, right.
Dobra. Najebali tych min. Strasz.
Got another mine. Clear.
Starajmy się nie zaplątać o żadną. O, kurwa. <laughs> Standardowo jak w każdym odcinku, prawda?
Roger that. Lead the way.
Watch your sonar. Russians are laying mines.
Ja pierdolę, ja mam to jakieś, nie wiem, jak nagrywam zawsze, albo na początku, albo w środku, zginę.
Eyes on your sonar.
W każdej misji.
Right, right.
Prawie. Efekty zajebiste. Jak na grę z 2011 roku, no.
Got another mine. Clear.
Na razie powiem wam tak. Black Ops, no rozdupcył mnie.
Power down, here we go.
Natomiast
Target approaching. Oscar 2, 8 o'clock.
zobaczymy, jak z grami z Call of Duty będzie nam się współpracowało, jeśli chodzi o Modern Warfare trójeczkę. Wow.
Steady.
To chyba nie przyjaciela. Tak mi się coś wydaje. Ale zajebiście zrobili.
Wait till she passes.
Sorry, że tak nie nagrywam po kolei rocznikowo, wiecie, o co chodzi. Tam jeszcze mam, wiem, niedokończone serię z Call of Duty, w ogóle z tym najstarszym.
Okay, go.
Natomiast
Get in.
Planting.
skaczę z tego względu, że na Steamie są promocje, więc wykupuję dane rzeczy.
Front, plant the mine on the sub. Mine's armed.
Okej.
Clear out.
Good job. We'll prep the exfil.
Going explosive. Hit it. Overlord, this is Metal 01. Sub is surfacing.
Jeb, jeb.
Commencing assault.
Roger 01, continue to primary objective. We need control of the sub's missiles.
Ożeż kurwa.
Position.
Ja pierdolę. Ładnie, i co? I na niego teraz wchodzimy? A pierdolicie. O kurwa, zajebista rzecz.
Hatch opening!
A jaka zajebista...
Contact coming out of the hatch!
Ja pierdolę, widzicie to? Widzicie to?
Clear, head down.
Ja pierdolę.
Deck secured, head down.
A sorki. Zapędziłem się. W Call of Duty na początku w Medal of Honor tego nie było, sorry. Natomiast Call of Duty od zawsze, pamiętam. Zespołowa praca.
All right, Frost. Sweep and clear. All unknowns are hostile.
No jesteśmy w Łodzi.
Rendezvous downstairs.
Sorry, trochę katar. Mamy to.
Stairs clear.
O kurwa, sorry. Widzicie to? Jak na tamte czasy? O, o tym mówię. Zajebista rzecz. O co tu chodzi? Dzień dobry. O kurwa, w chuju masz... Dobra.
Co? Idzie tam, a nie drzyj się.
Dobra. Sorki, za chwilę przerwy. Ale...
They're going to scuttle the sub.
Zaskoczyli mnie tu zajebiście.
We gotta move now. Frost, take point.
Dobra. Wyłączcie te lasery. Okej.
We have to get to the bridge!
Dobra. Okej. Dobra.
Hold position at the door.
Mhm.
Okay, put a kicker charge on the door.
Dobra, no to po chuj ja stamtąd schodziłem. A. Jeb. O. Dzień dobry.
Area secure.
Coś tu czysto. Kurwa, jak to się stało?
All right, I got the launch keys. Overlord, this is Metal 01.
Słyszałem, że za tymi ekranami jest ukryte przejście.
Roger 01, copy Neptune.
O. <laughs>
I have the missile key, and I'm accessing the launch codes now.
Grid coordinates follow. Tango, Whiskey 0, 5, 6, 6, 2, 8.
Ciekawe, czy da się to rozwalić. Nie.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in 30 seconds. Frost, get on the console.
Oj, ta konsola chyba już nie działa.
3, 2, 1, turn. Overlord, missiles armed and launching.
Roger, SEAL team is in position for exfil.
Zajebiście, dobra.
Go, go!
Napierdalam, co ty chcesz? Jeb, jaka akcja.
Truck, let's roll! Amen to that!
Hopa.
Frost, punch it!
To co, sterujemy, o.
Missiles launching!
Ja pierdolę, widzicie to, co się tu dzieje? Masakra. Masakra.
Got it! Missiles coming in!
Dobra, sprawdziliśmy, czy się nagrywa. Jest ok. Wow, jeb.
Look out! Shoot the mines!
Co jest?
Look out! Shoot the mines!
A, aha. No to okej. Dobra. Ja pierdolę, co się tu dzieje? Masakra.
There's our bird!
Okej, spoko, spoko. No to skaczemy. Jeb.
There she is! Go, go!
Metal 01, we are feet wet.
Też się widzę, też się widzę, dobra. Okej, jestem.
Overlord, mission complete. All Eagles accounted for.
Wszystko?
Roger, Metal 01.
No i zajebiście, bo się...
Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your AO. All primary threats neutralized.
Kurwa, sorry. Wiem, że to już jest koniec misji, ale...
Good work, team. That's one for the books.
Easy day, Overlord. Sandman out.
Ale rozpierdol, ludzie. A to dopiero druga misja. Pozostałe misje oczywiście w następnych odcinkach.
All friendly call signs. We are no longer on the defensive.
Pozdrawiam, do zobaczenia, hej.
I